Po tym ostatnim weekendzie jestem naprawdę wkurzony. Jestem zły na to, co wydarzyło się we Francji. Jestem zły, że zginęła masa niewinnych ludzi. Patrzę i nie wierzę. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, dwa tysiące piętnasty rok i nadal dzieją się tak obrzydliwe rzeczy. Straszne jest to, że ktoś w imię Boga zabija drugiego człowieka. Temat jest bardzo ciężki, teraz będę mówił o swoich osobistych przemyśleniach. Wśród terrorystów, którzy zabijali ludzi w Paryżu, były osoby, które przyszły wraz z tą falą imigrantów, która w ostatnich miesiącach nawiedziła całą Europę. Dlaczego mamy z imigrantami problem? Dlaczego toczy się debata? Przyjmować, nie przyjmować? Pomagać, nie pomagać? Jeżeli gdzieś w jakimś miejscu na świecie zaczyna się wojna, to cywile, zwykli ludzie uciekają, walczą o przeżycie, chcą znaleźć się w miejscu, w którym jest spokój. Więc normalnym jest to, że jeżeli uciekasz skądś, to znajdujesz schronienie tuż zaraz, za rogiem. I jesteś wdzięczny tym ludziom, którzy cię przyjęli, że masz w końcu spokój, że już pociski nad twoją głową nie latają. I tak było też w tym przypadku. Ludzie uciekali, znajdowali schronienie, ale po pewnym czasie mówili: hej, tu jest ciężko żyć. Teraz już nie mamy pocisków nad głową, teraz już nasze dzieci nie są w niebezpieczeństwie, ale żyjemy w biedzie i nędzy, więc trzeba coś z tym zrobić. I cała rzesza ludzi wyruszyła w podróż do krajów w Europie, w których się dobrze żyje, w których są wysokie świadczenia pomocy społecznej. I gdy ta rzesza ludzi wyruszyła, notabene w ogóle nie chcąc zatrzymywać się w Polsce, bo w Polsce nie ma dobrych warunków i tak naprawdę tutaj by biedowali, to w ludziach pojawił się strach. I to strach jak najbardziej uzasadniony. To nie jest tak, że my jesteśmy zamknięci, ksenofobiczni, nietolerancyjni. Nieprawda. Do Polski w ostatnich latach napłynęła masa imigrantów zarobkowych z Ukrainy, ale my ich się nie boimy, bo po pierwsze, żeby się tutaj dostać, muszą mieć pozwolenie, muszą mieć wizę. A tych imigrantów, którzy zawędrowali do Europy, przyjęliśmy z otwartymi ramionami. Każdego. Bez żadnej kontroli, co doprowadziło do tego, że teraz w Niemczech nawet nie wiedzą, ile ich mają. Rząd mówi, nikt nie policzył i nie jesteśmy w stanie już ich teraz policzyć, bo się wszędzie rozeszli. A po drugie są z tej samej chrześcijańskiej kultury. I bardzo mnie to wzburza, kiedy w internecie lub na żywo słyszę teksty typu: słuchaj, nieważne, to co ktoś inny wierzy, to jest jego sprawa, mi nic do tego, ja tam do jego życia nie zaglądam. I wiecie, i to ma sens. To jest normalne, jeżeli myślimy o religiach, wyznaniach, które są pokojowo do siebie nastawione. Kiedy myślimy o Kościele katolickich i Świadkach Jehowy, to są dwie zupełnie inne opcje. Świadkowie Jehowy uważają, że tylko oni będą zbawieni. I tak samo uważa Kościół rzymskokatolicki. Oficjalnie tylko w Kościele rzymskokatolickim jest zbawienie. Ale żadna z tych opcji nie uważa drugiej za swojego wroga i nie atakuje fizycznie. Nie dochodzi tutaj do sprzecznych interesów. Nie.
Możemy się razem dogadać, możemy razem tworzyć społeczeństwo, gdzie są różnice, ale jesteśmy do siebie dobrze nastawieni. I tu pojawia się wielki problem. Jeżeli to myślenie przełożymy na chrześcijaństwo i na islam, to już tak nie zadziała. Bo chociaż chrześcijanie chcą dobrze i chcą dialogu i chcą rozmowy, muzułmanie, ci prawdziwi, którzy wierzą tak, jak mówi Koran, wtedy będą chcieli chrześcijan zwalczać. Więc jeżeli w tej sytuacji jako chrześcijanie powiemy, ok, wy sobie możecie robić co chcecie, nas to, nas to nie interesuje, macie do tego wszelkie prawo. To jest to tak naprawdę początek przegranej. To jest zburzenie swojego muru obronnego. To jest po prostu rozluźnienie gardy. Prędzej czy później doprowadzi nas to do tragedii. To, co wydarzyło się w Paryżu, pokazuje, że już Europa jest na drodze do przegranej. Bo jak nasz kontynent będzie wyglądał za pięćdziesiąt lat? Skoro statystycznie my mamy jedno albo dwójkę dzieci max, trójka to już jest w polskim prawie nazywana rodziną wielodzietną, a przeciętny muzułmanin we Francji ma ośmioro dzieci. I pewnie powiecie, okej, okej, ale nie wszyscy muzułmanie to ci, którzy chcą zabijać. Spoko, tylko pamiętaj o tym, że jeżeli wzrasta liczba muzułmanów, takich pokojowo nastawionych do świata, to tym samym wzrasta liczba tych radykalnych, tych traktujących swoją religię poważnie. I teraz jeszcze możesz mi powiedzieć, okej, ale ja znalazłem zarąbisty sposób, żeby po prostu umyć rączki i być poza tym. Jestem ateistą. To powiem ci tylko tyle, że dla tych, którzy trzymają się ściśle Koranu, nieważne czy jesteś chrześcijaninem, buddystą czy ateistą, jesteś po prostu niewiernym. I to wszystko mówię dlatego, ponieważ uważam, że jeszcze dla naszego kraju nie jest za późno. To, co się dzieje na Zachodzie, szczególnie we Francji i w Niemczech, to to już jest dramat. Ale my możemy jeszcze temu zaradzić, jeżeli nasze młode pokolenie będzie trzeźwo patrzyło na sytuację. Jeżeli zgadzasz się z tym, co mówię, albo przekonałem cię, to udostępnij ten filmik na swoim Facebooku. Ja się już będę żegnał. Przypominam, żebyście obczaili jeszcze wczorajszy odcinek i zapraszam na jutro, jak zwykle o godzinie dziewiętnastej. Będzie bardziej na wesoło i na luzie, ale też o imigrantach. Właśnie zjadłeś pączka.